Cześć, witajcie. Ja was tutaj jeszcze przepraszam, że pojawiam się przed filmikiem jeszcze, ale chciałbym wam powiedzieć, że program do nagrywania, którym nagrywałem właśnie ten odcinek z farminga, popsuł mi nagranie, bo bardzo klatkuje tak jakby ten filmik, ale możecie sami zobaczyć w prawym górnym rogu stan FPS-ów, że prawie cały czas jest 60 FPS-ów. I nie wiem jakim cudem, ale jakoś program nagrywał to tak, że raz kiedyś zacinało, ale ten odcinek chcę wrzucić, ponieważ tam ładnie poopowiadałem, dlaczego też odcinków nie było z farminga i o paru ważnych rzeczach. Mam nadzieję, że ktoś chociaż obejrzy ten filmik do końca, więc zapraszam was już na filmik. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku tutaj z gry Farming Simulator 2017. Witam was tutaj bardzo serdecznie, ja jestem Kamil01 i mamy tutaj kolejny odcineczek z Farming Simulator 2017. Dawno odcineczków nie było i zaraz o tym powiemy. Tutaj pracownik skończy tylko ładnie opryskiwać pole, bo już urosło. Poopowiadam też, dlaczego filmików nie było i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze tylko, o, se to włączymy i przejdziemy sobie do kombajna. A więc tak, dzisiaj nie wiem co porobimy, poopowiadam tylko co tutaj się działo na farmie. Wiem, że dawno odcinków nie było. I chyba jak się nie mylę, to tylko było zmienione to, że tutaj na farmie było zasiane jeszcze raz kukurydzą wszystko. To to zostało skoszone, header został zwrócony do sklepu, kukurydza jest zawieziona do świń i u świń sobie już tam czeka. Już wam nawet pokażę, jak tam świnki wyglądają. Mamy 90 świń. Przydałoby się, żeby już sprzedawać za niedługo, bo utrzymanie zwierząt kosztuje. Wydajemy 2,5 tysiąca za utrzymanie zwierząt codziennie. To jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I tutaj mi się to bardzo nie podoba. Jakoś musimy zarobić. Jakoś trzeba zarobić, bo wiem, że muszę na początek jeszcze kupić sobie... Co się przycięło? Muszę sobie kupić ciągnik, ten Valtra, to z tego dodatku, co było od razu w pudełku. Nawet pokażę wam tutaj ciągniki.
I mamy tą, o, tutaj tą Valtrę. Bardzo by się przydało ją kupić. 170 tysięcy, a byłby w końcu jakiś ciągnik do ogarniania i tak dalej, bo by się przydał bardzo ciągnik. I kolejny wydatek, nie wiem co to będzie, naprawdę nie wiem. Muszę się wgłębić tutaj bardziej w farminga, ale najpierw trzeba zarobić. Może kombajn nowy, chociaż wątpię. Zobaczymy, jak w ogóle ze zwierzętami się uda. Może kupimy nawet jeszcze krówki, to już się okaże i tak dalej. Może tak o. Ten odcinek nagrany został, można powiedzieć, dzięki mojemu koledze, bo powiedział mi w szkole: ty, fajnie by się pooglądało znowu jakiś odcinek z farminga u ciebie, dawaj nagraj. No i tak mówię, no okej, no mogę nagrać, czemu nie? Ale to nie tylko tyle, nie wszystko, bo jeszcze na YouTubie natknąłem się na bardzo fajny filmik, sposób na automatyczne prawie sprzedawanie kiszonki. To mi się bardzo spodobało i bym chciał do kiszonki tutaj szybko dojść. Nie wiem, jak to się uda, ale to zobaczymy. Dodatkowo właśnie teraz od razu powiem, że wgrałem mody. Kilka modów zostało wgranych, na przykład tutaj ten Inspector mod, plus do tego modyfikacja jeszcze Follow Me, że ciągniki za nami mogą jeździć, jak ustawimy. Na razie tego nie używałem, ale to mi się może przydać, jak na singlu gram. Tu bardzo to jest przydatne. No i oczywiście jeszcze kilka modów od producenta, czyli na przykład tak jak widzieliście na początku filmiku, jak pole było opryskiwane, to tam było właśnie ślady się robiły. Ścieżki, to naprawdę tutaj bardzo mi się to podoba. I to właśnie wgrałem tutaj, nie będę tego usuwał, bo to jest naprawdę tak, jakby w realu było. Aktualizacja też do farminga była. I nie naprawili mojej przyczepy. No, aż się wkurzyłem, no. Nie, cały czas muszę idealnie podjechać pod naczepę, żeby wysypać tutaj ładnie ten zbiornik. Gdzie jest moja przyczepa? Tutaj. Dobra. O, brudne już są ciągniki, przydałoby się umyć je jakoś. O, dobra. Może tak o, jakby jakieś pytanie kiedyś było, czy coś, to ja mogę wam powiedzieć, że aktualnie nagrywam w Full HD, w 60 FPS-ach, gram sobie i tak dalej. Jeszcze Steam mi pobiera grę. I zużycie procesora to jest 66%. Naprawdę niedużo chyba.
O, owieczki. Wiem, co możemy jeszcze porobić tam, niech tylko... Dobra, jedzie tamten. Ten skończył. To super, podoba mi się to. Czyli wszystkie pola już są opryskane ładnie. Tak ma być, to se odwieziemy. Ładnie gdzieś trzeba to ustawić. Chodźcie po trawie. Nie wiem, czy było to, ale coś kojarzę, że było na odcinku, chyba na multi nawet, jak mówiłem, że zostało... Trawa została skoszona i wypożyczona tam przyczepa i zebrana do, no, owiec, nie krów, o. Więc to było. Tu świneczki sobie ładnie radzą. Woda tak dalej. To im wystarczy na razie. Tutaj chciałem coś porobić. O, zbierzemy taką owcę. Siano, trawa, możemy im uzupełnić. Dobra, w tą się podnosi. Już zapomniałem, jak się podnosi tutaj w farmingu. No, niech powoli się ładnie wysypie. Tą górkę tu musimy jakoś rozsypać. O, ładnie. Ile im tu brakuje? Co? Już pełne prawie. Ale żeś to szybko leci. O, przed chwilą odkryłem coś takiego, że właśnie w tym inspektorze mogę se, patrzcie, powiększyć go albo zmniejszyć. I tak, żeby on też ekranu nie zasłaniał, se tak zmniejszyłem, tak mi odpowiada. Jakby ktoś nie wiedział, co to modyfikacja robi, to ta modyfikacja, powiem tak, o, pokazuje, co aktualnie się dzieje, że na przykład ten pracownik skończył, ile on ma już procent, tak dalej, tak dalej. O, 40% soi ma na przykład tamten pracownik. Więc już wiemy, kiedy będzie gdzieś pełen. No tamto. <laughs> Kombajn właśnie, już zapomniałem. O, to muszę odczepić łychę i podczepić widły. Podłączyły się, podłączyły. Może już parę osób wie, co będę robił. A otóż załadujemy sobie na przyczepę dwie wełny. Dwie palety wełny. Już są pełne. Przyszykujemy je prawie do wywozu. Tylko sobie odkryłem coś takiego, że muszę je właśnie na środek tutaj obok tego pasa, żeby pas je trzymał. Czyli je ułożyć tutaj przy tym złamaniu, przy naczepy. O, przyczepy, naczepy, jak to tam się zwie, nie wiem.
Dobra. Musimy sobie tutaj ładnie podczepić. Tam było troszeczkę wycięte. Tam było... Głos był wycięty, nic tam nie było. Musimy sobie ładnie tu teraz podjechać, żeby to tak profesjonalnie złapać. Oż ty, jak ładnie, żem to złapał. O, o. Teraz ostrożna jazda. Ostrożnie to muszę zrobić. Nie wiem, czy dwie się zmieszczą tutaj na jedną tą. Chodzi mi, że w tym rządku, jak teraz stoję, żeby dwie się zmieściły palety. O, tu ładnie mam ustawione, tylko teraz obniżyć to jeszcze do przodu, do przodu, Kamil. Chyba idealnie. No! Udało mi się, chyba coś pierwszy raz tak ładnie. No, pas nie wyszedł zarówno. <laughs> Ale mogę jeszcze zrobić małą rzecz. A mianowicie przestawić. O, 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 o. O to chodziło. Dobra, już jest równo. R się zapina. O, i patrzcie, jak się trzyma ładnie. Dobra, odepnę, bo mam jeszcze jedną do wczepienia. Tutaj właśnie, dobra. Na odwrót musimy podjechać tą jedną pełną jeszcze. No tutaj sąsiadowi jeżdżę po polu nieładnie. Chyba mnie nie zakrzyczy, bo misję tutaj robiłem, żeby taniej pole u niego kupić w przyszłości. Bo chciałbym tutaj zrobić pole trawy. I wtedy to byśmy wieźli do krów. Stąd byśmy do krów wieźli trawę i tak dalej. Nie wiem, czy by to się opłacało, czy gdzieś tam obok krów nie kupić pola sobie. Nie wiem, jeszcze o tym nie myślmy. Najpierw tu trzeba w ogóle zacząć sprzedawać jakieś zwierzęta. Na przykład te świniaki, bo tych świniaków to chciałbym je sprzedać, ale czekam, żeby ich było więcej, żeby one hurtowo się produkowały. Bo teraz mamy co 2 godziny dziś jeden świniak, a jedna świnia to jest 10 tysięcy. To i tak już zarabiamy na nich, tylko jeszcze poczekamy. Tak gdzieś za 2-3 odcinki może zaczniemy sprzedawać. Tylko przyczepę by się przydało też kupić, tych dość dużych przewozów świniaków.
Dobra, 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 Kamil. Teraz ładnie tu podjedź. Ło, dobra, jestem wyżej. Do tyłu. O właśnie, ładnie, ładnie mamy. Jak możecie, to weźcie polajkujcie filmiki moje właśnie z farminga czy z Eurotrucka, żeby właśnie do większej ilości osób dotarły filmiki, bo ja się staram tutaj na odcinkach, a już za niedługo w Eurotrucku może będzie kamerka nam, jak zmieniam biegi na joystick czy na kierownicę, ale to musicie wy chcieć. Ja mogę to zrobić, to jest nie problem, tylko jakby dużo osób chciało, to mogę zrobić. Tak samo z farminga, ale nie wiem po co by tu kamerka dodatkową robić. Chociaż w przyszłości będziecie chcieli na pewno kamerkę. A do czego to już zobaczycie. Ale jeżeli chodzi o kamerkę właśnie na jedną rzecz, o. Dobra, złapię. Przytrzyma się, ładnie tu zaczepiliśmy to. Mógłbym nawet to popchać, bo tak krzywo to nie podoba mi się. I wtedy takie ładne, ładne na miniaturkę wywóz wełny. A, dobra, za ładnie to nie będzie. I tak jest pięknie. Picobello. Pięknie, mamy pięknie to zrobione. Zmieńmy widły i 77 ma procent kombajn. Czas może tak przyspieszmy, żeby 5 było. O, ładnie odczepione. Tutaj jest tylko najgorsze to, że tutaj kiedyś wysypałem sian. Nie, tą słomę. I teraz nie mogę nic z nią zrobić, bo ciężko jest to zebrać. Musiałbym tu przyczepą przyjechać, ładnie tu się pobawić. Oj, na live to by się fajnie robiło. Tylko no, internet tu jest bardzo w tym problem. Chociaż w sumie może jeszcze na tym wolnym, co mam teraz, gdzieś w przyszłym tygodniu jakiegoś live'ika odpalimy. A tu muszę zobaczyć, potestować nowy program OBS i tak dalej, pobawić się jeszcze z internetem, żeby to ładnie zadziałało. Żeby parę osób przyszło, to można robić live'a. O, skosił całe. Dobra, to już wysypiemy. A dobra, tu muszę GST. Pięknie. O. I zobaczycie, jaki problem jest z wysypywaniem. Znowu, jak ktoś jest nowy i nie widział.
Enkodowanie, co? Dobra, nic nieważne. Nic nie było. O, widzicie? Nie mogę wysypać, muszę... O, poszło. Mi się wydaje, że kombajn nie jest przystosowany do tej naczepy, że on jest za mały i tak zrobili, że już do tej naczepy nie ma się sypać w ogóle. Ja jakoś wykryłem, że można. Nie wiem, jak to jest. Właśnie dlatego chciałbym kombajn jeszcze kupić większy i wtedy sprawdzić, czy by to się wysypywało szybciej. Aż sprawdzę, jaki kombajn. No, nie opłaca... Ten mieliśmy domyślnie. Tego na przykład. To po co kupować troszeczkę większego? To bez sensu. Tracić kasę. Jak już to takiego, który... O, może coś takiego. Ładny, 12... Ło. Najlepiej tego żółtego, ładnie. Albo wypożyczać jakieś, ale no to koszt jest duży. No i się wypróżniło, ale to jest właśnie chore tutaj, że w tej naczepie muszę tak to robić. Przyczep, wywrotka, o wywrotce, którą mamy tom. Tak, tom. Albo jakąś inną tom kup. Nie, tom mamy. To trzeba byłoby kupić jakąś normalną. Nie, wszystkie są dziwne. Tom, tom, tom bardziej może. Tomo, ale to już na ciężarówkę prawie. W sumie kupić taką i już starczy na długo. Co ja mówię o takich już dużych sprzętach? O ja już mówię wszystko, żeby tu bogatym być, żeby wszystko było. Ale tu trzeba zarobić najpierw na coś. Zobaczymy, jak na zwierzętach zarobimy. Na razie trzeba sobie jako priorytet ustawić zwierzęta, żeby jakoś zarobić na nich. I wtedy można powoli myśleć o czymś. Tak myślę o siewniki. Gdzie są siewniki? Kupić jakiś siewnik do kukurydzy. To chyba ten. Tak, do kukurydzy tego o 3 metry. Nie, nie ma większych. Do kukurydzy jest. Ten nawet jest największy. Tylko kupować go dla samego siebie to tak nie opłaca się. Chociaż? 120, dobra, załóżmy ten. 121 tysięcy lub 61 to jest dobra, 61 tysięcy potrzebujemy. 61 tysięcy, żniwiarkę 61 tysięcy, załóżmy tom. No to mamy już 101 tysięcy. I teraz jeszcze do sieczki Załóżmy tą osieczkarnię. 200, coś tu już mamy 300 tysięcy. I ścinarkę do niej, nie wiem. A dobra, nie tu, tutaj ścinarka, o do niej. Ta chyba. 38 tysięcy, no to potrzebujemy gdzieś tak z 400 tysięcy. Kupimy ciągnik, sprzedamy zwierzęta, da radę. Oj, jak ładnie lecimy. Dobra, coś tu jeszcze porobić na tej farmie trzeba? Można już zacząć siać. Od razu siać i zaczynamy. Ej, ale serio, z jednego pola tylko 4900 zbioru. Trzeba byłoby w pług zainwestować. I robić raz kiedyś tą orkę. 3 metry. Oni uciągną traktory nam takich. Tego uciągną 2 metry. Ten 3 metry ledwo co, ale no. Dwa razy to pole było nawożone. I przyniosło nam tylko 4900 zbiorów. A za tonę soi mamy 1800. Za tonę soi 1800. To załóżmy 2000 mamy. No 8000 za pole. 8 razy 3, 24 tysiące za wszystkie pola. Tylko one są różnej wielkości, to no sprawy 30 tysięcy mamy. Za dobrze to nie ma. Właśnie tu jest fajne, że to nawet na łatwym poziomie jest trudno. Bo w farmingach poprzednich, 15, 13, na łatwym już tutaj można powiedzieć bym miał jakąś jeszcze jedną maszynę. A tutaj to ceny takie, wiecie. Zapotrzebowania też są, ale mniejsze i tak dalej. Tutaj zwierzęta, więcej pracy na tej farmie. Dobra, powoli będziemy kończyć, ale tutaj te świniaki mi się tak podobają, nie mogę się doczekać dopóki nie będę mógł ich sprzedać. Przydałoby się właściwie sprzedać. 94. Szybkość mnożenia się widzicie? Tutaj już właśnie nawet im teraz wyczyściłem czystość. 100% czystości powinni mieć. No to gdzieś tak załóżmy godzina 30 się robi jedna ta. O, świnka.
Tak żeby w godzinę, o. W godzinę, żeby jedna się robiła, to wtedy 24 mamy w dzień. I wtedy 24 tysiące na dzień, no to już będzie zarobek naprawdę potężny. No więc w końcu do milionerów dojdziemy <laughs> na tym farmingu. Więc ja już będę kończył tutaj odcinek, gdzie być. O! Jaki ładny teren znalazłem. Pożegnam się tutaj na pięknej, ładnej skarpie. Dziękuję tym osobom, które właśnie dotrwały tutaj do końca tego odcinka. Jak te osoby, które obejrzały chociaż ten odcinek do końca calutki, niech napiszą w komentarzu coś fajnego, nie wiem, że obejrzały cały odcinek i tak dalej, to wtedy będę wiedział, że ktoś ogląda te odcinki i że warto je kręcić. Piszcie też w komentarzach pytania, na jakie mam odpowiedzieć, albo jakieś propozycje, co na farmie tutaj zrobić. No i dziękuję wam tutaj za oglądanie odcinka. Żegnam się przy jeziorku, zaraz do niego wskoczę. Trzymajcie się na razie. Do zobaczenia.